Proszę, proszę wejść do środka, proszę uważać na głowę, bo te belki tutaj są tak nisko jak w starych, typowo dolnośląskich domach.
Strasznie nisko.
To jest kuchnia, chyba najstarsza część domu. I zaraz tutaj obok proszę uważać po schodkach też na głowę. Proszę uważać.
W jaki sposób trafiła pani tu do Kromnowa? To koniec świata, to ostatni dom.
Ten dom znaleźliśmy po wielu poszukiwaniach. Właściwie od lat poszukiwanie domu na wsi było naszym hobby, bo ja już wiedziałam po miesiącu poszukiwań, że jest to naprawdę wyjątkowe miejsce. No i nam się w końcu udało. Zebraliśmy, tam zmobilizowaliśmy wszystkie środki. No i pod koniec listopada w taką szarugę jesienną wieczorem, no nie zapomnę tego momentu, kiedy drzewa nam tak zasłaniały, zamiatały drogę, te liście powiewały. Otwieraliśmy pierwszy raz te drzwi już do naszego domu. No i okazało się, że przyszedł on w takim momencie, no idealnym, właściwie mam na myśli etap w naszej rodzinie, kiedy chłopcy już są prawie dorośli. Przyjeżdżamy tutaj, każdy ma swoje, swoje zadania. Jeden się rzuca do, do rąbania drewna, inny przynosi wodę, ja sobie spaceruję po łące albo pielęgnuję kwiaty. W końcu znalazło się i miejsce, i czas na dłuższe rozmowy. W naszej kuchni centralne miejsce zajął duży stół, na który nie było miejsca w, w cieplicach. No i przy tym stole właściwie toczy się całe życie, jakie tutaj spędzamy. Jest wreszcie czas na wszystko. Przy tym stole powstawała książka. O, proszę bardzo.
Na tej kuchni pani gotuje?
Tak, też, też na tej kuchni gotujemy, bo ona spełnia jakby takie dwa zadania. Zimą możemy tutaj rozpalić, jest w kuchni przytulne ciepło, a oprócz tego właśnie można na niej coś zagrzać, ugotować.
Na piecu nikt nie śpi.
Nie, nie, tu jest za mało miejsca, żeby, żeby ktoś spał, ale ta kuchnia ma swoją też zapewne ciekawą historię.
A wie pani, kto w tym domu mieszkał przed wojną?
Mieszkała tutaj samotna kobieta z córką. Był to ostatni dom we wsi, czy nawet za wsią. Kobiety musiały wieść tutaj trudne życie, bo w tej chwili jest wygodna asfaltowa droga, którą możemy dojechać aż pod sam dom, ale jeszcze kilka lat temu była to wyboista, kamienista ścieżka.
Widzimy fragment jakiejś deski pomalowanej z niemieckim napisem. Może to pani odszyfrować?
Richterstuhl Christ i się urywa ta deska, także fotel sędziego Chrystusa jest to na pewno fragment z wyposażenia kościoła ewangelickiego, który tutaj w Kromnowie już jest w tej chwili niestety w stanie kompletnej ruiny. Było to takie ciekawe znalezisko, bo kiedy porządkowaliśmy różne pomieszczenia tego domu, mąż podniósł taką szarą deskę, odwrócił ją, no i naszym oczom się ukazał ten piękny napis, piękny, bo, bo Mamy tutaj dwa kolory, czerwony i niebieski, i jest to pismo gotyckie. Moja przyjaciółka Maria z Bydgoszczy zjawiła się tutaj kiedyś i jej opowiedziałam, wiesz, ja tutaj bym chciała właściwie, w życiu to bym chciała jeszcze coś takiego zrobić, usiąść przy tym stole i napisać książkę o Dolnym Śląsku, napisać o tej okolicy, o tej może mniej znanej okolicy, bo przecież Śnieżka, Karkonosze to są terminy, pojęcia znane każdemu Polakowi i nie tylko, coraz więcej zagranicznych gości tu przyjeżdża.
A kto słyszał o Małym Kromnowie?
No właśnie, <laughs> Kromnów, Kopaniec, Stara Kamienica, dalej Lwówek, Antoniów, Płakowice, to są miejscowości, które się później pojawiły w mojej książce. Ale wracam do tej mojej znajomej, która przyjechała w ubiegłym roku latem, niespodziewanie zjawiła się tutaj znowu, no i pyta, co z twoją książką? Ja mówię, nie napisałam książki, mam pomysł, ale nie wiem, kto to wyda. Była bardzo rozczarowana. Zachęcała mnie jak mogła, podsuwając jakieś pomysły związane z internetem i tak dalej. W każdym razie po dwóch dniach dostałam od niej kopertę, a w tej kopercie nic poza małym wycinkiem z gazety, który informuje o konkursie właśnie na powieść związaną z Dolnym Śląskiem. No i w konkursie chodziło o to, aby przedstawić Dolny Śląsk w czasach, kiedy się wszystko zmienia. Założeniem było, aby bohater lub miejscowość położona na Dolnym Śląsku wystąpiła w tej książce. No i tyle. No więc ja stwierdziłam, że jest to moja szansa. I we wrześniu We wrześniu zaczęłam pisać. I to mi bardzo pasowało, bo ja, tak jak mówię, od lat zachwycam się bogactwem historii, bogactwem natury, bogactwem skarbów ziemi, jakie kryje ta okolica, ale również zachwycają mnie ludzie, którzy tutaj mieszkają, którzy albo tutaj byli już od wojny, albo ludzie, którzy przyjeżdżają tutaj, bo noszą swoją ojczyznę w sercu i mają potrzebę gdzieś tam już jako osiemdziesięcioletni staruszkowie tu przyjechać, żeby chociaż raz jeszcze to zobaczyć. No i pomyślałam sobie, wiele książek polega na tym, że się coś wymyśla. Natomiast ja w tej książce chciałam przede wszystkim w zachwycie pokazać to, że życie tutaj no, na tej prowincji jest tak przebogate, jest tak zachwycające i no, stanowi nieustanną przygodę. Miałam pomysł na zbiór opowiadań, nie miałam koncepcji gotowej powieści. Zaczęłam szukać wątku, który mógłby połączyć wszystkie opowiadania. No i znalazłam wątek romansowy po prostu, <laughs> który wydawało mi się, że może być wdzięcznym połączeniem tych wszystkich historii. Krótko mówiąc, moja bohaterka przyjeżdża na wieś, zupełnie przypadkowo wybiera miejscowość.
A rzecz się dzieje współcześnie.
Tak, cała historia to właściwie trzy tygodnie pobytu właśnie w Starej Kamienicy. Przyjeżdża na tę wieś i właściwie nie oczekuje niczego. Tęskni za takim spokojem, za godzinami spędzonymi nad książką, gdzieś tam pod starą gruszą, czy też marzą jej się samotne spacery gdzieś w okolice. Tymczasem wszystko się układa inaczej. Zaczyna poznawać ludzi, którzy mieszkają w okolicy i poznaje pana, który widząc jakby jakim wdzięcznym jest obiektem do pokazania tego terenu, do zachwycenia jej tymi okolicami, zaczynają robić rozmaite wypady do różnych miejsc. Głównie są to Góry Izerskie i Pogórze Izerskie.
Czym jest dla pani Dolny Śląsk?
Dolny Śląsk to jest po prostu moja ojczyzna. Nawet czasami robiąc wypady gdzieś w Polskę dalej, sprawdzam, czy jeszcze, jeszcze tutaj czuję się u siebie. Także zdecydowanie Dolny Śląsk to są te granice mojej takiej małej, prawdziwej ojczyzny. Pisząc tę książkę, wydawało mi się, że mam prawo właśnie wypowiedzieć się jako przedstawiciel pokolenia, które tutaj przyszło na świat i właśnie tak mocno pokochało tę ziemię i tak bardzo chce zgłębiać jej historię, nie, nie tylko tę najnowszą, której sama doświadczam, ale historię dużo głębszą, zrozumieć tę ziemię, która mówi tyloma językami. I mam nadzieję taką, iż mój głos mógłby się wydać interesujący, czy może nawet ważny dla porozumienia między